Ludzie, dzisiaj będziemy grali w Block the Planet. Na, na początku pozdrowienia. Pozdrawiam dwóch graczy, kto, którzy pogłaskali moje zwierzaki. I pozdrawiam Wampirka cztery siedem dziewięć za wysłanie uśmiechu. No i pozdrawiam wszystkich, którzy są aktywni. I dzisiaj będziemy przechodzić parkury. Jak już widzicie, widzieliście, to jest właśnie takie wydarzenie. Wydarzenie, brakuje nam Bożego Narodzenia. O! No to przejdziemy. Parkury, parkury lubię Fiaty. T V parkour. No i zaczynamy. O, będzie chyba... O, kluczyk. Kluczyki. A, kluczyk. No najlepiej zginąć. No to jedziemy od nowa. I niebieski. No coś nie. Halo? No. No nie no, problem z połączeniem. No to zaczynamy. Ostre. No to przechodzimy sobie tak. Znając życie, zaczniemy od początku. No to jedziemy. Od początku. Dobra, mamy kryształ. I dalej. Teraz po takich liniach sobie skaczemy. No a się zginęłam. Dobrze, że mamy, mamy część kryształu. Wszyscy sobie dołączyli do czatu. O, i napiszemy, że nagrywam. A znowu zginęłam. Pogłaszczamy zwierzaki Gucci, Kamlux, Tofik i Max. O, i Mila. A to jedziemy od początku.
Możecie się, możecie zapraszać wielu znajomych. No i będziecie... Jeżeli będę aktywna, to możecie trafić na dostanie uśmiecha ode mnie, a nawet kilku. Mam nadzieję, że film się wam spodoba. No i się sknęłam. Idę na inny parkour. No to damy sobie, skoro piesek chce. Ale z tą choinką. A wam co się najbardziej podoba z tego, yy, z tego wydarzenia? Napiszcie w komentarzach. Napiszemy, że nagrywam. O, zobaczę, czy mogę oddać kryształy jakieś. Mogę, no to oddajemy. O, widzę, X-Lucky jest. Spoko. Dzisiaj rano z nim gram w Stefanie. I gdybyście chcieli nic, no to wchodzimy o tutaj. Jeżeli jesteście V I P-em, to nie musicie skakać, tylko weźmiecie sobie spodek i podlecicie tam. O, jest tu taka... O, ale tu już wtedy trzeba usunąć spodek. No dobrze, musimy... Po... No i pięknej, no i spadłam. Teraz czekamy, aż nam się minie. O! No chyba, że zrobimy tak. No i schodzimy tutaj. Wtedy nas to tak wciągnie. Idziemy z tego. Nie możemy tu wejść. Nie. O, i tutaj właśnie na dole. O, dołączymy do Lubię Fiaty. O, jednak idziemy na kij parkour. No to przechodzimy to od nowa.
No, spróbujemy chociaż jeden parkour przejść. Zapraszam też na moje parkury. Mam, mam, no i możecie robić też parkury dla mnie. Ja chętnie je popkę. Muszę się nazywać GlitterianGirl. No i wtedy będę przechodziła je na odcinkach. O, dobrze nam idzie. No tak, nie chwal dnia przed zachodem słońca. O, kwiaty wyszedł. Ale nie. Dobra, to już będzie koniec. Żegnajta. Mił, mi, miłego wieczoru. Jutro te, pamiętajcie, jutro też będzie odcinek.